Ten wspaniały odcinek możecie obejrzeć dzięki sponsorowaniu go przez doktora Albana.
Wolf Scheiße 2. No dobra, City Interactive. Pokażcie, co tam macie.
Jako że pierwsza część Wolfschanze okazała się niemałym hitem na Wyspach Bergamutach i w Hogwarcie, postanowiono na tym nośnym, zajebistym temacie pociągnąć drugą część i tak powstało Wolfscheiße 2. Autorem ponownie zostało City Interactive, które myślało... W sumie nie wiem, czy w ogóle myślało. Niemniej postanowiono odświeżyć engine i tym razem zrobić coś na wypasie, co nawet takiemu malkontentowi jak ja się spodoba.
Czyżby?
Jako że pierwsza część Wolfscheiße dotyczyła zamachu w Wilczym Szańcu, tytuł był dość trafny. Przypominam, że Hitler zginął w sterowcu, który nasz dzielny bohater wysadził w kosmos. Druga część nadal dzieje się w czasie II wojny światowej i widocznie śmierć wielkiego wodza chuja dała i teraz nie wiem, kto tam dowodzi. Powiedzmy, że Ginter Mercedes. W sumie dobra nazwa jak każda inna. Wcielamy się w Ruska, który ma za zadanie zdobyć maszynę szyfrującą i książkę kodów. Po co? Gra średnio to wyjaśnia. Ma tak kurwa być i już. Główny bohater to Michaił Nikołajew i ta informacja jest gówno warta. Drogie City Interactive, jeśli macie spory problem, aby zmieścić tekst na obrazku, oferuję swoje usługi. Za 4 stówki, będąc nielichym wirtuozem ultratrudnego i rzadkiego programu Word, połamię wam tekst tak, że będzie cycuś. W przecudownym intrze Michaił skacze na pociąg i biegnie w lewo. I tutaj zaskoczyła mnie animacja postaci. Jak pamiętacie, w pierwszej części za motion capture posłużył jakiś randomowy grubas z YouTube'a. Tak tutaj City Interactive miał gest i ruchy podłożył sam dr Alban. Byłem w szoku. Michaił wbija do pociągu, który kurwa zakładam, że jest chyba rosyjski, bo przecież wyrusza dopiero na misję, więc czemu robi to w nocy i biegnie po dachu? Jest chyba jakimś niedojebanym osłem. Dobra, nieważne. Gdzieś tam tym pociągiem dojeżdża i zaczynamy misję. Oczywiście zaczynamy ją w pociągu.
No bo jakby inaczej.
Gra, podobnie jak poprzednik, jest typowym FPS-em. Chodzimy, strzelamy, zbieramy chujstwo. Jednak jedna rzecz od razu wzbudziła mój nielichy szacun do twórców.
Jak wiesz, że gra jest chujowa, grafika brzydka i ogólnie wiesz, że zrobiłeś zamiast gry wielką kupę krowiego gówna, co robisz? No ściemniasz. Dosłownie i w przenośni. Walisz grafikę tak ciemną, czarną, że chuja widać. Poważnie, w grze przez 90% czasu nic nie widać, jak Stevie Wonder w labiryncie. Autorzy chcieli ratować sytuację i dodali najbardziej lipną mapkę po tej stronie Drogi Mlecznej, która w sumie nic nie daje, poza tym, że zasłania kawałek ekranu. To główne jej zadanie. Ruszam więc wartko do akcji. Ciemno jak w dupie u doktora Albana. Jakieś magazyny, nagle Niemcy wyskakują nie wiadomo skąd, strzelają i misja nieudana. No kurwa, nawet ich nie widziałem, jak Niemcy mnie widzieli. Dalsza gra uświadamia mnie w jednym. Niemcy są wszechwiedzący, jakby kierowało nimi 100 połączonych mózgów doktora Albana. Wszystko w ogóle nie dość, że ciemne, to jakieś takie wyprane z kolorów i takie brzydkie.
Wspomniałem w ogóle, że w tym gównie nic nie widać?
Próbuję od czasu do czasu żałośnie pozabijać niemiachów nożem, po cichu. Ale Niemcy widzą 360 stopni wokoło, jak jakieś pierdolone kamery z Google, więc nie ma siły, aby do nich podejść. Jako że mózgi Niemców są ze sobą połączone jak rój zergów, więc jak zobaczycie jeden, to już kurwa cały świat wie, gdzie jesteś i masz ogólnie przejebane, jak doktor Alban u skinheadów. Niemcy, nie dość, że cię widzą wszędzie, to jeszcze strzelają przez ściany. Tutaj już mi ręce opadły jak doktorowi Albanowi. Zobaczcie, za tą ścianą stoi Niemiec. Wejdę do pustego pokoju i Niemiec zabija mnie przez ścianę. W końcu, po rzece potu i łez, dobijam do końca tej kurwiastej planszy. A tam jakiś niemiach trzyma maszynę i mówi, że chuj, że nie da i zniszczy. Najlepsze jest to, że w cutscence niemiaszek rzuca ją na podłogę. Ale w opisie następnej misji mamy info, że jednak on przestrzelił tą maszynę.
No, widocznie pokażą tą scenę w płatnym dodatku DLC za 5 dyszek.
Z zapisków Michaiła, którego uczył polskiej gramatyki chyba dr Alban, wnioskujemy, że szykuje się druga misja, gdzie jest druga maszyna i że choć jesteśmy durnym ciulem, który nie potrafił strzelić do Niemca, który trzymał maszynę nad głową, nasz parobek Rosji, ten wstrętny komuch, jest najlepszym kandydatem na wykonanie tego niezbyt ciekawego i śmierdzącego rzadkim gównem zadania. Kolejna misja oczywiście w nocy. Jest tak ciemno, że nawet ogień świeci na biało. Oczywiście Niemcy jak jeden mąż strzelają do nas od razu, jak pojawisz się na planszy. Nawet nie masz czasu, aby się spokojnie zastanowić, bo już wszyscy kurwa pędzą w najciemniejsze miejsce na planszy, gdzie żeś się ukrył, aby wypruć w twoją mordę cały magazynek.
Nie wspomnę o tym, że Niemcy potrafią trafić cię z obojętnie jakiej odległości. Wtedy też zapragnąłem mieć ten magiczny niemiecki pistolet, który w rękach Michaiła nagle zamienia się w gównianą pukawkę na żołędzie.
No to jak to kurwa? To oni mogą strzelać, ale w momencie kiedy ja już zdobędę ten pistolet, to ja już strzelać celnie nie mogę.
Ponieważ w opisie misji nic, absolutnie nic nie masz napisane na temat zadań, dopiero na miejscu dowiadujesz się, że masz na przykład podłożyć bomby. Zero jakiegoś briefingu, gościu na spontanie wymyśla cele misji, co za osioł. W końcu, chyba szczęściem, bo jakoś nie wierzę, że inaczej, docieram do wielkiej, sekretnej przechuj maszyny dekodującej, która stoi niestrzeżona w jakimś rozjebanym domku na środku miasta. No kurwa pięknie. Doktor Alban daje okejkę.
Well, I've always been interested in music, and while studying, undertaking these studies, I need to make some money somewhere to support the study. So I went DJing. I first started by cleaning the club.
Po zdobyciu maszyny okazuje się, że maszyna chuja tam może, ale wiedzą coś tam o nowej tajnej broni. Nasz Michał przyznaje się, że jest fizykiem, a nie żołnierzem. Nie no spoko, po dwóch tajnych misjach na tyłach wroga w końcu stwierdził, że chuj tam, nie nadaje się, bo jest fizykiem. Przecież kurwa tej fabuły nikt nie tetował. Powiedz doktorze Albanie, co o tym myślisz?
He wrote the song before I came into the studio, and I wrote the lyrics.
Nasz niezbyt rozwinięty umysłowo bohater dociera do jakiegoś informatora, który daje mu dokumenty, dzięki którym przeniknie do Wilczego Szańca w celu zlokalizowania tajnej broni. Przystojna, ciosana na kolanie twarz Michaiła pozwala przypuszczać, że albo przeszedł w dzieciństwie ciężką chorobę, albo próbował zatrzymać twarzą lecący z 11 piętra fortepian. Tak czy tak dokumenty są. W swoim pamiętniku Michał już zapomniał, że pierdolił, że jest fizykiem, więc pisze o tym jeszcze raz, abyś sobie to utrwalił. I w deszczową noc Michał w stroju doktora przybywa do tajnego laboratorium. I tutaj nastąpiło zaskoczenie. Oto misja, która zrywa ze sztampą. Poruszamy się po tajemniczym zamku jako fizyk, więc Niemcy mają w dupie co robisz. I uwaga!
Jest światło, uwaga, oznajmiam, że jest światło.
Cieszyłem się jak doktor Alban na teledysku. Stoję i patrzę, a tu Niemcy idą na siebie. Krzyczę.
Stójcie, durne naziole, bo wpadniecie na siebie!
Ale oni bez przeszkód przeniknęli ciałami jak duchy. Wtedy zacząłem podejrzewać, że coś tu jest nie tak. I faktycznie okazało się, że każdy, kurwa każdy Niemiec ma żelazny krzyż.
Widzę, że CI się postarało i do gry zaprosiło tylko Niemców z zasługami, a nie zwykłych kmiotów do odstrzału. Lub, co jest bardziej prawdopodobne, żelazny krzyż był dodawany do płatków śniadaniowych i przy zakupie dwóch rolek papieru do podcierania dupy. Nasz bohater zdobywa książkę kodów i udaje mu się, co powiem szczerze mnie zaskoczyło, przeczytać tajne wiadomości. Otóż Niemcy pracują nad nowym napędem rakietowym, który, cytuję, potrafi przenosić rakiety na olbrzymie odległości z pieruńską prędkością. Michał rusza do akcji. Zniszczyć rakiety, które latają z pieruńską prędkością. Napisałbym coś o tym poziomie, ale nie wiem co. Jak chcecie wiedzieć, jak się czułem, proponuję odpalić jakąkolwiek grę w nocy, wyłączyć monitor i założyć ciemne okulary. To się nazywa gameplay a la Stevie Wonder. Michał wysadza rakiety i dowiaduje się, że Niemcy jeszcze gdzie indziej prowadzą badania.
To chyba najbardziej żenujące uzasadnienie kolejnych misji, jakie słyszałem.
Więc ruszam do kolejnej tajnej bazy. Ta misja dzieje się w bunkrach, w nocy, czyli w sumie macie już pełny obraz, co tam ciekawego w tej misji widać. Tutaj odkrywam, że nasz bohater ma jednak latarkę. Kurwa, to ja popierdalam przez tyle czasu po ciemku, a tutaj się okazuje, że jest latarka. Dlaczego nikt mi o tym nie powiedział, do chuja pana? Czemu nie ma zajebistego napisu na pół ekranu, że masz latarkę i nie musisz jak debil łazić po ścianach? Co za okrutna gra. Tak czy tak, Michał bierze w niewolę jakiegoś profesorka i w epickim outro jadą windą. Nie no kurwa, poważnie, jadą se windą w dół. Zapewne was też zżera ciekawość, gdzie oni tak jadą. No, ja też byłem ciekawy. Otóż potem okazuje się, że dojechali. Gdzie? No, do jakiegoś ciemnego magazynu i se idą w dal. Koniec. Cóż mam rzec? Gra jest totalną skurwieliną. Myślałem, że po części pierwszej czegoś się nauczyli, ale nie. Gra może wygląda lepiej i na uwagę zasługują chociażby efekty cząsteczkowe, ale reszta? No kurwa. Nie dość, że giniesz co parę sekund, napis misja niewykonana wypalił mi się na źrenicach. Teraz jak idę po bułki, cały czas przed oczyma mam napis misja niewykonana. No giniesz ciągle, kurwa, ciągle bez przerwy.
Każdy, kto przyłożył łapska do tej gry, powinien zapierdalać na galerze, którą dowodzi dr Alban. Nie potrafię stwierdzić, co skłoniło City Interactive do wydania drugiej części tej żenady. Dobrze, że już ci, co aktualnie nie zapierdalają galerą, wzięli sobie moje rady do serca i rady doktora Albana i robią całkiem przyjemne gry, jak na przykład Lords of the Fallen. A na koniec jeszcze zostawiam komunikat od doktora Albana.
Denniz Pop have done 3-4 songs, and Amadin, they've done 3-4 songs, and Todd Terje has done 3-4 songs also, and another guy from US, LA, called Ira, has done another song. Well, I wanted to get different flavor, different sound in the new album.
Po dobrej partyjce w Wolfschanze czas na spacer.